Arkadiusz Błażyca. Finansowe rymowanki Kota Biznesika. Reklama. W telewizji, w radio albo w internecie, czytając gazetę lub w supermarkecie, słychać i widać ją na każdym ekranie. Dosłownie wszędzie spotkasz reklamę. Opowie ci o tym, co możesz kupić, aby poczuć się lepiej albo lepiej się uczyć. Pokażę zabawki, które są nowe i jak łatwo jest zrobić, aby były twoje. Jeśli jesteś bystrzakiem, to musisz wiedzieć, że warto jest spojrzeć także na cenę. I zanim poprosisz o coś tatę czy mamę, zastanów się, czy zawsze wierzyć reklamie. Reklama powie, musisz mieć to koniecznie. Ale prawda jest taka, że sam musisz wiedzieć, co jest ci potrzebne tak naprawdę do szczęścia. Czy wolisz to kupić, czy raczej oszczędzać? Czytał oczywiście tata Mariusz, czyli Mariusz Rzepka. Jeśli interesują Cię zagadnienia związane z budowaniem świadomości finansowej u najmłodszych, zajrzyj na stronę kot biznesik kropka p l. Mnie możesz znaleźć niezmiennie na tata mariusz kropka p l. Milisku, dzięki, że jesteś i do usłyszenia.